Na dolinę muminków spadły tysiące fisk. Nie dorosił, na nas nie ma! Zaraz na mi się miało, ale sprawnie! Śmiecie, Spadły nawet na jezioro. Co, co to jest? Na tej kartce jest coś napisane. Może wiadomość dla nas? Teatr muminków zaprasza na sztukę tatusia muminka Jego tatusia? Pod tytułem Zaginione dzieci występują Tatuś i mamusia muminka, ryjek i gościnnie Emma Emma? Czyżby moja jedyna krewna? Bilety wstępu za cokolwiek, co nadaje się do jedzenia Słyszałyście? Wystawiają sztukę Z tego wniosek, że żyją mm -hmm. I pomyśleć tylko, że w teatrze nie byłem od dzieciństwa. Pamiętam tamto przedstawienie prześliczne o królewnie, która zasnęła wśród krzewów róż. Koniecznie muszę pójść na tę sztukę muminków. Zaraz, zaraz, tylko kto w tym czasie będzie pilnował moich więźniów? Panie policjancie, jest wyjście! Niech pan nas po prostu ze sobą zabierze do teatru! Dobra myśl! Możemy panu dać słowo, że nie będziemy próbowali ucieczki. Hmm. Nic z tego! Nie wypuszczę was stąd, dopóki każdy z was nie napisze po pięć tysięcy razy. Surowo zabrania się i nie wolno. To będzie kara za to, co zrobiliście z tabliczkami. W takim razie nie zobaczy pan przedstawienia. Co mi tam przedstawienie? Chociaż jeśli będzie o królewnie, muszę je zobaczyć. I weźmie pan nas ze sobą? Nie, zostaniecie w klatce. A więc nie będzie pan mógł pójść do teatru. Cicho, nie denerwujcie mnie. Nie, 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 nie dobrze. To nie jest prawdziwy dramat! Tatusiu Muminka, a czy ja naprawdę muszę grać rolę za dulwa? Przecież dałem ci jeszcze inną rolę. Dziecka, które bez przerwy płacze. Co mówiłeś, że chcesz grać postacie, które nie mówią? Emmo, czy nie możesz sprzątnąć później? Nie, nie mogę. Jeżeli jutro ma się odbyć premiera, to już za chwilę powinniśmy zacząć próbę. Nie się, tatuś już kończy. Jestem dopiero w połowie. Wątpię, czy uda mi się dziś dobrnąć do finału. To już wasze zmartwienie, bo tak czy inaczej jutro, kurdyna musi iść w górę. <grystanie> Chyba powinieneś napisać dla Emmy dwa razy więcej tekstu niż dla nas. Coś mi mówi, że ona bardzo chce się wykazać. Dobrze, kochanie. Ale teraz proszę cię, zostaw mnie samego. Potrzebuję ciszy i spokoju, żeby się skupić nad dialogami. W tej sztuce jest wiele rzeczy, które mi się nie podobają. Riku, powiesz mi o tym po przedstawieniu, dobrze? Wtedy będzie już za późno, a pomyślałem sobie, że skoro jest to opowieść o zaginionych dzieciach, to czy musi w niej występować lew? Mamusiu, jeżeli nie zabierzesz go stąd, nie ręczę za siebie. Chodź, Ryjku, przećwiczymy nasze role. To może być niezła sztuka, pod warunkiem, że nie będzie w niej zadu lwa. Nie będziesz mi dyktował, co mam pisać. Pamiętaj, że jest też głowa lwa, która tylko marzy o tym, żeby wystąpić przed publicznością. Nie zgadzam się na skreślenie lwa. Lew będzie i już! Trzybilo! To jest klucz. Droga kuzynko, pilnuj ich, dopóki nie wrócę. Proszę. Czy oni są niebezpieczni? Hm. Jeśli ich wypuścisz, gotowi cię pogryźć. O tak. Nieprawda, niech pani mu nie wierzy. Już ja was znam. Jesteście wyjątkowymi gryzoniami. Nie słuchaj ich i nie rozmawiaj z nimi. A teraz do teatru. ślicznie robi na drutach Dziękuję Jeszcze dotąd nigdy nikt mi czego nie powiedział A co to będzie? Sama nie wiem Później zobaczę, czy coś z tego wyjdzie Robótki ręczne uspokajają mnie Wydaje mi się, że dopóki robię coś na drutach nie może mi się przytrafić nic złego Oczywiście dobrze by było gdybym przy okazji zrobiła coś praktycznego Kłopot w tym, że nie umiem zdecydować się na to, co zrobić. Może zrobiłaby pani szalik albo skarpetki? Skarpetki? Tu jest bardzo zimno, zmarzły nam nóżki. Wiesz, mała, że to nawet dobry pomysł. Powiedzcie, czy gdybym zrobiła Wam skarpetki, to nosilibyście je? Ta, marzymy o skarpetkach. Już prawie przemarzłem na kość, a jakie mam dreszcze. Naprawdę jest wam zimno? Tak. Nie słyszy pani, jak szczekamy z mami, Mówię z Ojej, co robić? Co robić? Chętnie rozgrzałabym się filiżanką gorącej herbaty litowej. Ja też, ale być może jest już za późno. Wprawdzie mój kuzyn z pewnością nie będzie zadowolony, ale... Ale co? Zabiorę Was do domu, oczywiście na trochę, żebyście się rozgrzali. Dziękuję. Nie płacz dzieci. Nie płacz, mój maleńki. Nie, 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 nie dobrze, fatalnie. Więcej uczucia. Pamiętaj, że jesteś się Ale to dziecko jest bardzo ciężkie. A ja jak wypadłem? Muszę przyznać, Ryjku, że tylko ty grasz jak zawodowy aktor. Może jednak powinienem mieć rolę mówioną. Wydaje mi się, że już się upiekły. Wyglądają apetycznie. Jestem pewna, że będą wam smakowały. Dziękujemy, ale już się najedliśmy. Nie zmieszczę ani jednego ciasteczka. Ja też. Wszystko było wyśmienite. Dziękujemy. A może napijecie się soku z czarnych porzeczek? Albo herbaty? Ja dziękuję. Jestem najedzona, a najważniejsze, że wreszcie rozgrzałam się. Ja też. A więc koniec poczęstunku. Niestety. Przykro mi, ale teraz będziecie musieli wrócić do tej okropnej klatki. A ja mówię to z żalem, bo była pani bardzo dobra, że nie mamy zamiaru tam wracać. Dlaczego? Musimy iść do teatru na przedstawienie moich rodziców. A ja wreszcie będę miała okazję poznać moją ciotkę. Mój kuzyn będzie się bardzo gniewał Och. Proszę pani, my nie zrobiliśmy nic złego Naprawdę? Przysięgamy! Czy wyglądam na kogoś, kto wyrywa w parkach tabliczki? Ja i moi przyjaciele paliliśmy w ognisku deszczówki, które wyrzuciła morze Lecz pani kuzyn nam nie uwierzył i aresztował nas Zaszła pomyłka. To dlaczego nie powiedzieliście mi tego od razu? Nie można aresztować za niewinność. To niezgodne z prawem. A więc możemy pójść do teatru? Oczywiście. I jeżeli nie chcecie się spóźnić, to musicie już wyjść. Mój kuzyn będzie wściekły, trudno. Wiecie co? Pójdę z wami i sama mu wszystko wytłumaczę. A jeżeli on musi mieć więźnia, to niech mnie zamknie. Niżej, niżej, jeszcze niżej, dobra, stop! Ryku, uwaga! Mamusiu, co to jest? Kołyska, jeżeli pozwolisz, kochanie, wykorzystam ją w tym przedstawieniu. Tatusiu, muminka, tatusiu, muminka! Przeczytałam twoją sztukę. Nie będę się wypowiadał o jej wartości, ale jestem bardzo ciekawa, kto zagra rolę muminka i panny migotki. Jeszcze nie wiem. Nie mamy więcej dzieci, a ryję nie jest do nich podobny. Chcesz doprowadzić do klapy? Za kilka godzin zaczyna się przedstawienie, a ty nie obskazujesz wszystkich ról. Boże, broń nas przed amatorami! A ktoś może ukryć się za dekoracjami i odczytać ich role. Miejmy nadzieję, że wszyscy krytycy teatralni potonęli. Uwaga, trzymajcie się i Się teraz możecie wydierać ile chcecie, ale dalej macie być cichutko jak myszki. Dobrze. Jesteście gotowi? No to jazda. Szanowni Państwo, w imieniu całego zespołu serdecznie dziękuję, że zechcieli Państwo poświęcić swój cenny czas na przybycie do naszego teatru na światową premierę mojej sztuki zatytułowanej Zaginione Dzieci. Mam nadzieję, że się Państwu. Spodob... Co to jest? Kołyska dla Ciebie ryjku. Dla mnie? Szanowni Państwo, nie chcę Was zanudzać przy długim wstępem. Życzę Wam dobrej zabawy. Uwaga, zaczynamy! Tędy, tędy o! Dziękuję, dziękuję panna migotko Nie płacz mój maleni! nie płacz, nie płacz Ach minku, ach migotko moje dzieci Już miesiąc minął jak zaginęły, przepadły bez śladu A on nie zapomniał Rety, rety, jak ja jestem nieszczęśliwy. Ogarnie mnie coraz większa rozpacz. Cicho, cicho, malusi. O mężu mój, nie rozpaczaj tak strasznie. O dzieci moje kochane, powróćcie do mnie. Blagam, wydobądźcie mnie z tej otchłani rozpaczy. To, to nie mogę. Tęsknię za wami, płaczę całymi dniami i nocami. Głośniej, Ryku. Niezbyt dobrze się czuję. Co ci się stało, kochanie? My, mydli mnie od tego kołysania. Ojej, musisz wytrzymać do końca przedstawienia. Żono, ruszajmy na poszukiwanie naszych ukochanych dziadek! Nie mogę zostawić niemowlęcia. Kochane maleństwo będzie musiało na nas zaczekać. Mężu, mój, jak długo? Tak długo jak będzie to konieczne. Nie mogę bezczynnie siedzieć w domu i czekać na dzieci. O, ja nieszczęśliwa. Idziemy. Riku, pośpiesz się. Nie mogę się wygrzebać. Zaczynamy drugą scenę. Patruku, zaklinowałem się. Kiedy będzie królewna? Och, czy daleko jeszcze? Obawiam się, że tak, muminku, szybciej. Szybciej już nie mogę! Surowo zabrania się, nie wolno, surowo zabrania Proszę się. Proszę pani, co pani robi? Mój kuzyn wam nie daruje, więc najlepiej będzie, jak sama napisze pięć tysięcy razy. Surowo zabrania się, nie wolno, surowo zabrania się. Ach, szukamy ich od dwóch tygodni. O, moje biedne serce pełka z nieutulonego żalu i tęsknoty! Co ci się stało, moja droższa małżonko? Strasznie boli mnie noga. Chyba ją sobie z Znaleźliśmy się w tragicznej sytuacji. Wokół nie ma... cię wyciągnę! Nic z tego! Kto ci kazał w to wlazić? Mamusia Muminka chciała, żebym wyglądał jak niemowlę. Co teraz będzie? Nie mogę wpuścić na scenę lwa bez zadu! Przecież teraz nasza A... kuli! Ostrożnie! E, Nie mamy innego wyjścia, jak spędzić na tym pustkowiu całą noc. Ach, drugi mężu, czy to konieczne? Zaprawdę leśna gonuszu budzi we mnie przerażenie. Malżonko moja, podzielam twoje obawy, Palno tu dzikich bestii żądnych krwi naszej. O, tak już słyszę, wycie wygłodniałych dzikich zwierząt. I co prawda ten ryk dochodzi z daleka, to jednak go rozpoznaję. Z gęsty idzie w naszą stronę, zły lew! Ach, ten ryk! Dokąd idziesz? Co? Chcę zobaczyć, czy rzeczywiście w gęstwie nie czai się lew. nie Niewykluczone, że się przesłyszałem. Może to tylko sowy, puchacze i nie doperze. Idę powiedzieć temu głupiemu rynkowi, żeby wyszedł. Tego nie było w twojej sztuce. Co ty wyprawiasz? Od dawna powinieneś być na scenie! To nie jego wina, że nie może się wygrzebać. Mamusia muminka siedzi tam sama. Lwie, zacznij ryczeć! To nie sobie puchacze, tylko lew! Co się podziewał mój małżonek? Natychmiast na scenę! Oboje! Nie mogę się stąd wydostać niedobrze mi. Co ty robisz, tatusiu, Muminka? Musisz wystąpić w kłysce! Nie, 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 nie mogę, nie chcę, protestuję! Publiczność mnie wyśmieje! Tak spokój! Przecież nikt nie będzie wiedział, że ty to ty! Pośpieszcie się! To lew o losie okrutny, czyżby to był mój koniec? Niech oni przestaną się śmiać. No! Ależ mieliśmy to zrobić razem! Niestety, wszystko się pomieszało. Uratujecie przy innej okazji. Ratuj Na pomoc! A! A! No, byli... Emo, nie biegnij tak szybko, bo zaraz wymiotuję! Rijek? Mi? Tak się cieszę, że nic ci się nie stało. O, mamusiu, Muminka, martwiłaś się o mnie? Ale tylko troszeczkę, bo wiedziałam, że jak zwykle dasz sobie radę. Mamusiu! Mamusiu! Czyżby to? Mamusiu, to ja, twój Muminek! Ja? To ja, Migotka! Mamusiu, tatusiu! Muminek, panna Migotka, chodźcie do mnie, niech was ściska. Wróciliśmy. Stęskniłam się za tobą. Dobrze, że wróciliście. To chyba moja bratanica. Ciocia Emma! Ale wyrosłaś. Ciociu, bardzo żałuję, że nie udało mi się zobaczyć całego przedstawienia. Witajcie, graliście jak prawdziwi aktorzy. Cieszę się, że jesteś z nami. Ja oh. też. To moi zbiegli nieźniowie! łapać ich szybko! Jak krzycz na nich? To ja ich wypuściłam, bo uroczyście przysięgli, że to nie oni powyrywali w parku tabliczki. Jak zwykle mówili prawdę, bo ja to zrobiłem. A ja mu pomagałam! A więc w imieniu prawa aresztuję was! Nie, nie się. Co za hałaśliwe dzieci! Kuzynie, proszę. Surowo zabrania się, nie wolno. Jak kazałeś, pięć tysięcy razy. Czy aby na pewno jest pięć tysięcy? Sama liczyłam, ale możesz sprawdzić. Hm. Jeden, dwa, trzy, cztery... Skoro już wszyscy się znaleźli, to chyba możemy wrócić do Doliny Muminków. Włóczykiju, co zrobimy z tymi dziećmi? Ech, nie wiem, może ktoś będzie miał jakiś pomysł. Ja się nimi zaopiekuję. Ty, Emma? Tak, jestem już doświadczoną aktorką, mogę więc założyć szkółkę teatralną. Będę kształcić kadry dla naszego teatru. Doskonały pomysł! Ciociu, czy ja też mogę zapisać się do twojej szkółki? Nie jestem za stara? Wszystko skończyło się szczęśliwie! Zupełnie jak w mojej sztuce! Wracamy do domu! Koniecznie, tatusiu, mominka, najwyższa pora! Będziecie wreszcie cicho czy nie? Och, znowu pomyliłem się w liczeniu. Tatusiu, chyba powinniśmy podziękować widzom. Widzisz? Jeszcze nas oglądają. Masz rację. Szanowna publiczności, nasze przedstawienie dobiegło końca. Dziękujemy, że zechcieli nam Państwo towarzyszyć do szczęśliwego finału. Kłaniamy się pięknie. Myśleć, że zmyślona historia powiązała się z prawdziwą. Najważniejsze, że obie dobrze się skończyły. Muszę przyznać, że spodobało mi się pisanie sztuk. Chyba napiszę jeszcze kilka. Świetna myśl. Uważam, że twoja sztuka była równie dobra jak Twoje pamiętnikowe wspominki. Naprawdę? W takim razie w domu od razu zabieram się do pracy. Co za ulga? Wszystko wygląda jak dawniej, a dom jest czysty po tej powodzi, jakby był świeżo malowany. Rzeczywiście. Ale zobaczymy, co dzieje się w środku. Tak? No, w środku było gorzej. Przez cały tydzień rodzina Muminków przypominała sobie, gdzie przedtem leżały dywany i gdzie stały niektóre meble.